Witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii. Zaczynamy od zera. <clears throat> Nową firmę w Euro Trucku tworzymy. Nazwiemy ją Szybkie Transporty. Damy sobie tak. Weźmiemy sobie tego chłopa. Jaką ciężarówkę? Ja myślę, że sobie weźmiemy. Mi się bardzo podoba ten MAN złoty. Logo. Logo weźmiemy sobie taką Europę. Aha, bo tu miało być imię, sorry. Tu weźmiemy. Polska, Europa. Użyj chmury. Dobra. Zaczynamy z nowym profilem. Tu jest stara. Dobra. Użyj wybranego profilu. Kontynuuj jazdę. Pomiń. I lecimy z tym. Szybko się wczyta. Dobra, teraz musimy zacząć od wybrania, gdzie będziemy mieli garaż. I albo to będzie Warszawa, albo Kraków. Ale chyba polecimy klasykiem, więc Kraków. Tak, na pewno chcę zacząć w Krakowie. Tak? Dobrze klikam? Dobrze klikam. Dobra. I zaczynamy od prezentacji. To pominiemy. No i ten samouczek, który zawsze jest. Piękny jest ten man według mnie, bardzo mi się podoba. Szybko pojedziemy tą traskę. I zaczniemy zarabiać. O kurde, ale tam był próg zwalniający. Mega wysoki. Będę się starał grać tutaj w miarę realnie. Ale tak w miarę, bez przesady. Ale gram z włączonymi mandatami. Z ogranicznikiem prędkości. Jak będziecie chcieli, to go będę mógł go wyłączyć. Jak bardzo będziecie chcieli. Będziecie na to nalegać, to możemy o tym pomyśleć.
No ale co? Możecie napisać w komentarzu, czy mam wziąć kredyt na początek i kupić od razu jakąś ciężarówkę, czy mam zarabiać powoli do przodu. Bo się zastanawiam pomiędzy tymi dwoma. Jedzie szybciej. Nie ma czasu. Więc napiszcie w komentarzu, czy brać kredyt, czy powoli do przodu i się rozwijać. Ja myślę bardziej nad wzięciem kredytu i właśnie szybkie rozwinięcie się. Ale to by nie był jakiś mega duży kredyt. Myślę, że to byłoby tak 400 tysięcy na samego tira. Bo naczepy byśmy na razie myślę, że nie kupowali, tylko byśmy jakąś używkę kupili. Pierwsze pieniądze, pierwszy level. Dobra. Wszystko fajnie, to pomijamy. To wyłączamy. Wchodzimy szybkie zlecenia. Bierzemy co? 4 koła. No to jedziemy takim Volvo. Bierzemy pierwszą traskę. Nawet ładne w środku. Ja nie lubię tych Volvo. Z zewnątrz uważam, że akurat ten model jest brzydki, ale z zewnątrz ogólnie ładne są te Volvo. Ogólnie ten model Volvo mi się nie podoba. Co teraz nim jadę. Nie jestem fanem tego Volvo. Myślę, że to będzie fajna seria. Piszcie, jakie byście chcieli zmiany, żebym wprowadził. Odcinki będą takie, myślę, 12-15 minut. Nie jakieś mega długie. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie też. No i co? Będziemy powoli się tu rozwijać. Bez żadnych modyfikacji na pieniądze, na levele. Ogólnie gram tu bez modów. To co podstawka, tylko z DLC gram. Więc tak będziemy grać. Naprawdę jak uszkodzę ciężarówkę, to nie będziemy robić tak, że wczytuję grę, żeby nie zapłacić za naprawę ciężarówki. Myślę, że tak nie będziemy robić. Bo to nie byłoby fajne na odcinki. Tu nikt nie jedzie, żeby zaraz nie wpaść pod jakieś koła kogoś. Gdzie tu jest ten tempomat? O, tu jest 64 km na godzinę. Czemu nie mogę go zwiększyć? Nie wiem, czemu to tak dziwnie jest. Ale no okej. Bramki, brameczki. Pierwsze opłaty.
Ledwo zaczęliśmy, a już trzeba płacić. Dobrze, że jeszcze za paliwo nie musimy płacić, chociaż tyle. O mój. Bo bym wjechał w ten szlaban. Blisko już było. Ale nie, nie zapłaciłem za te bramki. Okej, fajnie nawet. Z czym my to w ogóle jedziemy? Zobaczmy. To tutaj. Amortyzowany o wysokość... Czyli jedziemy z amortyzatorami o wysokiej wydajności. Okej. Do Łodzi. Pauzy nie musimy, będziemy robić. Mamy jeszcze 8 godzin na dojazd, więc na spokojnie i dostaniemy za to 4000 dolarów. Właśnie. Na kolejny odcinek już się przełączę na złotówki. Bo myślę, że na złotówkach będzie fajniej nam grać niż na euro. No jak jesteśmy i tak już Polakami, no to grajmy na złotówkach. Też możecie napisać, czy chcecie euro, czy złotówki. Myślę, że ten kredyt to nie jest głupi pomysł na początek, żeby więcej zarabiać. A w sumie nie najbrzydsze te Volvo. O, światło zapomniałem włączyć. Z zewnątrz może nie najbrzydsze, ale w środku mi się nie podoba. Ale mi się trochę zjechało. Właśnie, muszę sobie podpisać przyciski niektóre. Bo nie mam podpisanego tempomatu i nie mam podpisanego asystenta pasa, muszę włączyć. I nawigację głosową muszę powłączać. Więc na kolejny odcinek już to ogarnę. O kurde, hamuj. Powoli jadą tu jakby, nie wiem. Strasznie powoli. Jak macie jakieś rady, co bym mógł zmienić, to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o zostawianiu lajka, suba, żeby kanał się rozwijał. Więc tak. Na pierwszą ciężarówkę fajny by był jakiś MAN albo Scania. Scania są w sumie używane niedrogie. W sumie możemy zobaczyć, co mamy ciekawego w używanych ciężarówkach, jakbyśmy mieli kupować. To na pewno bym chciał pięciogwiazdkową. O, te Scanie są bardzo fajne, bo niedrogie. Albo podobają mi się te Dafy. Ten DAF jest piękny według mnie. I z małym przebiegiem, bo 9000. Bo to już ma po 100 tysięcy, tylko ile to ma koni? To ma 360. To też ma 367. To jest nawet lepsze, ten DAF. Bardziej się opłaca. Tu mamy Scanię taką.
370, Mercedesa 320. To na razie ten DAF się chyba najbardziej opłaca. Z tych wszystkich ciężarówek. Starszy DAF nie opłaca nam się. O, to jest dobra ciężarówka, ale mi się one nie podobają, a według mnie ciężarówka też musi się podobać. O, tu jest trochę droższy. A czemu on jest droższy? Jak ma mniej koni i większy przebieg, to czemu on jest droższy? Wytłumaczy mi to ktoś? Bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Dziwne to. A jeszcze tą Magnumkę bym chciał zobaczyć, bo to może być dobra opcja. Może nie jest najpiękniejsza, ale też nie jest brzydka. No właśnie, ma 440 koni. To na początek ta Magnumka też nie jest głupia. Możecie napisać, czy DAF, Scania, czy Renault. Które z tych trzech ciężarówek jakbym miał brać kredyt, to którą bym miał kupić. Bo z jednej strony DAF jest dużo ładniejszy i jest tani, a Magnumka jest trochę droższa, brzydsza, ale ma dużo kuca. Więc można by było wziąć cięższe ładunki wtedy. Na przykład wieziemy teraz 17 ton. Więc to już jest trochę. Ale powiem wam, że jeździłem wcześniej tym DAF-em i takie ładunki 20-25 ton to bez problemu on brał na siebie i jechał. Czy wiadomo, że wolniej się rozpędzał, ale jechał. Dawał sobie radę. Więc no. Na początku jak będę wbijał levele, to będę inwestował w długodystansowca. Tfu, nie długodystansowca, to potem, tylko na początek ładunek o wysokiej wartości. Bo według mnie to się najbardziej opłaca. Chyba że ja się nie znam. Chyba że ADR-y na przykład się bardziej opłaca brać. Bo w sumie nie wiem, co się bardziej opłaca. Oj. A dobra, dzisiaj zrobiłem trochę dłuższy odcinek i albo nie dojedziemy my do końca, albo zrobimy dłuższy odcinek, zobaczymy. To jest pierwszy odcinek, to w sumie nie musi być taki długi. Więc może nawet nie dojedziemy do końca. Ładna to nawet Polska. Muszę właśnie, na kolejny odcinek może mi się już uda wgrać w Poland Rebuilding. Żeby była ładniejsza ta Polska. Żeby to fajnie wyglądało. Żeby się ładnie to wyglądało na nagraniach. Więc tak.
Nawet ładne te Volvo. W sumie teraz się trochę do niego przekonuję. W środku dalej uważam, że jest brzydkie, bo to widać, że to nie jest stare Volvo. To jest takie 2018, 19, może 20. A zegary ma jak z jakiejś 2010 albo mniej. Bo nawigację ma, to nie może być jakieś mega stare te Volvo. Nie wiem, dziwnie to robią. Bo przód na przykład ładnie, jakby go ładnie dodać jakieś grilla tutaj mu metalowego, jakieś lampki, to naprawdę był ładny ciągnik siodłowy. Fajnie by to nawet wyglądało. Mamy 13 minut odcinka. To jeszcze chwilę pojedziemy. I nie wiem, czy dojedziemy do końca całą tą trasę. Zobaczymy. Może też na tym save'ie pograć w sumie na live'ach, żeby rozwinąć tą firmę. Mam w sumie dwa konta, takie, na którym gram na live'ach i trochę prywatnie. I teraz stworzyłem tą firmę właśnie pod serię odcinków, więc nie wiem, czy chcecie, żebym grał na live'ach i w sumie tylko jeździł traski i nic nie kupował i ewentualnie spłacał kredyt jak będzie. Czy chcecie, żebym na przykład robił 40-minutowe odcinki i żebym wszystko jeździł. Ale wolałbym na live'ach, myślę, jeździć, żeby tak to wyglądało. Uważam, że w ogóle powinni naprawić te drzewa w ETS-ie. Że jesteśmy w 2020 prawie piątym roku, a te drzewa dalej są 2D. No to uważam, że powinni poprawić. Tak samo te pola uprawne, jak to wygląda? Uważam, że wygląda to tragicznie. No, nie wygląda to dobrze. Ale priorytet według mnie powinni poprawić te drzewa, bo według mnie nie wyglądają to dobrze te drzewa. To jest rzecz, którą powinni poprawić. Bo tak to nawet te drogi, trawa, no trawa może szału nie robi, ale nie jest najgorsza. O, fotoradar trzeba zwolnić, bo dostanę mandat. Tak to nie jest naprawdę źle. Jak gram na najwyższych ustawieniach, to nie wygląda to nawet źle. Ale takie drzewa czy pola powinni poprawić. Żeby drzewa były 3D, a nie 2D. No bo to źle wygląda, bo to widać. Może są tam w jakimś stopniu już 3D te drzewa, ale dalej nie wygląda to, uważam. Więc to powinno być do poprawy.
Więc no. No tak samo znaki. Znaki są ładne. No ale no te pola nie. To powinni do zmiany. Na przykład jak teraz jeżdżę po Włoszech na drugim moim koncie, to Włochy są przepiękne. Bardzo ładnie wykonane. Tak w sumie tak uważam trochę, że tą Polskę olali. Włochy są piękne. Hiszpania też przepiękna, bo jeździłem trochę. Tak samo Niemcy. Niemcy są tak rozwinięte, a Polska? Raptem kilka miast, chyba tam z 10, nie wiem ile dokładnie ma w ETS-ie, jest taka porzucona. Wzięli się za inne kraje, a Polskę tak porzucili. Taka niechciana się trochę <laughs> zrobiła w tym ETS-ie. Zrobili, bo zrobili i tyle. No i co? No i mają ją gdzieś i nie rozwijają w ogóle tej Polski. Też słyszałem ostatnio, że będzie, że tworzy się mod na Polskę w skali 1 do 1. To musi być fajne. To musi być tak fajny mod, jak wyjdzie. Ale pewnie tyle giga będzie ważyć, że to szok. Musi tyle giga ważyć, że ja pierdzielę. Mnóstwo. Albo jakie trzeba mieć wymagania sprzętowe, żeby w ogóle to udźwignąć. Dobra. Na dzisiaj będziemy kończyć ten odcinek. Zostało nam 19 minut traski, więc dokończymy na kolejnym odcinku. Mamy 16 minut materiału, więc siema, do zobaczenia następnym razem.